Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Korzystając z tego, że mnie słychać, oczekujcie jutro odcinka specjalnego odnośnie turnieju czterech skoczni. Ale ja teraz nie o tym. Jeszcze przed spaniem zapodam wam odcinek specjalny i pierwszą część odcinka specjalnego odnośnie tradycji świątecznych i tradycji sylwestrowych, czy też bożonarodzeniowych. Zapraszam do oglądania. Łapka w górę zostawiona bądź w dół, komentarz zostawiony, subieknek z dzwonem lub bez, no to jedziemy. Tradycje świąteczne generalnie u mnie w domu sięgają pokoleń, to znaczy od dziada, pradziada, aż po dzisiejszy dzień. Dzielenie się opłatkiem to kiedyś nie była tradycja, kiedyś dzielono się chlebem. Obecnie dzielimy się opłatkiem na znak Boży, po prostu. Oczywiście śpiewamy kolędy, rozmawiamy, 12 potraw wigilijnych na wzór 12 apostołów. To chyba u każdego tradycja. No i co? Niektórzy chodzą na pasterkę, my nie chodzimy, bo nie ma jeszcze ścieżki rowerowej, ale o tym w przyszłości, bo się coś zadziało w tym kierunku. Wreszcie. No i co wam powiem, widzowie? Moją tradycją jest to, że znaczy inaczej. Kilka razy się zdarzyło, że w Wigilię wróciłem od cioci do domu, szybko aparat bądź telefon i luta w teren, bo szła burza. Kilka razy tak się zdarzyło. W tym roku tak nie będzie. Będzie raczej spokój na Wigilię. Także okej. Raczej w tym roku na Wigilię nie oczekujcie ode mnie odcinka, bo ja w poniedziałek 23 po siłowni już jadę do cioci do domu pomóc na Wigilię przygotowywać. Jeśli się zgodzą, to pojadę na pociągi na 2 godziny w Wigilię, a jak nie, to pod koniec roku polecę na pociągi i wam powiem, ale do rzeczy. 12 potraw, 12 trzeba spróbować, żeby był urodzaj i szczęście. Piszcie, czy u was też. U nas jest tradycją to, że zostawia się jeden talerzyk i krzesło wolne, jakbyś zbłąkany wędrowiec przyszedł, żeby przyniósł to szczęście, a może pecha, kto wie. Dawniej rzucano się słomą w sufit, jeśli były długie, im dłuższe były kłosy, tym lepszy był urodzaj po prostu. No, taki stary zwyczaj. Piszcie, u kogo są stare tradycje. U mnie na pewno zwyczaj ubierania choinki dalej. Kiedyś, lata temu, również pierniki się wieszały na choinkę. Ozdabianie pierników to na pewno. Śpiewanie kolęd. Już powoli to zamiera, ale jeszcze się śpiewa kolędy w domach. Ech. Życzenia świąteczne się składa. Kiedyś się składało pocztą bądź SMS-em, teraz jest łatwiej, bo jest Messenger, Instagram, choć SMS-ują ludzie dalej ze sobą. Spędzanie czasu z rodziną, gadanie, byle nie o, broń Boże, nie gadać o polityce w Wigilię, dobra? Broń Boże, taka porada. Nie gadać o polityce w Wigilię.
I co? Pierniki się piecze, luk się robi, ubiera się choinkę. Jak ktoś ma, stroi się światełka. Tradycją sylwestrową jest to, że puszcza się fajerwerki, aczkolwiek coraz częściej się od tego odchodzi. No i dobrze. Od petard też powinno się odejść, bo komuś jeszcze rękę odrąbie. Najlepiej, żeby były te świetlne, tak jak w Australii, że pokaz świetlny jedynie będzie. I tyle. Właściwie. Ale o tradycjach bożonarodzeniowych wspomnę tylko na krótko, że zwykle jeździmy gdzieś do rodziny albo sami coś robimy. Prezenty sobie dajemy na koniec, po kolacji wigilijnej albo w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. No i tyle. Ja też czasami nagrywam filmik, ale krótki. Na Sylwestra zawsze nagrywam filmy z okazji Nowego Roku. To już taki nawyk, odkąd mam kanał. No, pff. Żeby was nie zanudzać, zostawcie coś po sobie. Podobało się? Zostaw coś po sobie. Pozdro z fartem, widzu. A ty? Jakie masz tradycje świąteczne? Podziel się w komentarzu. Pa, pa!